Dzień dobry wieczór! Witam was w trochę spontanicznym odcinku halloweenowym. No, myślę, że nie muszę powtarzać, czym jest to święto, ani czym są creepypasty. No dobra, wspomnę trochę. Generalnie ten gatunek fikcji jest dosyć specyficzny. Ciężko określić jakieś warunki powstawania creepypast. No, po prostu się gdzieś pojawiają. Jedne są zapamiętane jako dzieła internetowej kultury, a inne przepadają w odmętach różnych stron. Jeżeli chodzi o gry, to sporo z nich dotyczy gier z lat 90. Sonic the Hedgehog, Super Mario 64, The Legend of Zelda Ocarina of Time i Majora's Mask i tak dalej, i tak dalej. Gry wyścigowe, z racji na ich status jako gatunek bardziej zapomniany, a przede wszystkim z reguły bez jakiegokolwiek worldbuildingu i postaci, nie mają stworzonych zbyt wielu creepypast na ich podstawie. Jednak jakoś rok temu o uszy obiło mi się istnienie creepypasty o mojej ulubionej serii, jaką jest Need for Speed. Co prawda nie jest to jedyna pasta, jaka istnieje o tych grach, ale po pierwsze większość z nich nie jest zarchiwizowana, a po drugie nasz bohater filmu ma dość ciekawą jakość. Ale nie opiszę jej wam, tylko ją po prostu przeczytam. Ale najpierw intro. Okej, jeszcze zanim zacznę, to jedna szybka sprawa. Ja tego filmu w ogóle nie montowałem, więc nie wiem, włączcie to sobie w tle czy coś. Bo i tak tam nie będzie nic poza jakimś gameplayem. Okej, to tyle, siema. To znaczy siema ja, bo jeszcze będzie ja z przeszłości, który będzie to gówno czytał. Ech, dobra, nieważne, nie wnikajmy w to. To był jasny, słoneczny dzień w moim sąsiedztwie. Nie miałem za bardzo nic do roboty, ponieważ dopiero rozpoczęły się wakacje. Jedyne, co mnie denerwowało, to piekielny upał. Podczas gdy siedziałem i nic nie robiłem, przypomniałem sobie, że mam gdzieś moją PS Vita, na której długo nie grałem. Podbiegłem na górę, uderzyłem pięścią w drzwi do mojego pokoju kilka razy i odepchnąłem moją siostrę. Dostałem się do worka, w którym ją miałem. Wyciągnąłem ją i od razu zacząłem ładować. Podczas gdy Vita była podłączona do prądu, zerknąłem na moją kolekcję gier. Miałem jedną grę z każdej z moich ulubionych serii. Call of Duty, Sonic, Ridge Racer, Asphalt i Metal Gear Solid. Wtedy zdałem sobie sprawę, że nie miałem żadnego Need for Speeda. Sprawdziłem więc, ile miałem pieniędzy na PSN. Nie miałem nic. Podbiegłem więc do lokalnego sklepu z grami, gdzie kupowałem gry od lat 90. Mieli tam Need for Speed Most Wanted, ale był za drogi. Kosztował 2000 rupii. Zapytałem się ich, czy mogliby dać jakąś zniżkę, ale odmówili mi. Zamiast tego powiedzieli, że mogą kupić tańszą kopię w dziale gier używanych. Poszedłem tam i znalazłem go tylko za 50 rupii. Wziąłem grę, zapłaciłem za nią i podbiegłem prosto do domu.
Z kartridżem było wszystko w porządku, poza lekkim zużyciem, ale pudełko było inne. Wyglądało jak normalne opakowanie, ale na nim coś było napisane. Tekst był lekko widoczny i koślawy. Jedyne, co mogłem odczytać, to S Edition. Uznałem, że to po prostu był jakiś sposób na organizację gry gier przez poprzedniego właściciela. Będąc już w domu, wsadziłem kartridż do Vity i ją włączyłem. Gra działała idealnie. Grałem w nią przez całą noc, docierając do czwartego miejsca na czarnej liście i odblokowując prawie wszystkie auta, jakie były dostępne. Wtedy wydarzył się dziwny błąd. Gra się zawiesiła, ale co ciekawe, mapa działa normalnie. Mogłem użyć Easy Drive i menu pauzy bez problemów. Mogę również zminimalizować grę. Chciałem ją wyłączyć, ale nabrałem dużej chęci, żeby ją naprawić tu i teraz. Wtedy ekran stał się czarny. Zniknęło wszystko. Auto, mapa, Easy Drive. Nie było tutaj nic. Nagle usłyszałem znajomy dźwięk odpalającego silnika auta. Widziałem tylko parę świateł, wpatrując się w kompletną ciemność, a jedynym dźwiękiem był silnik auta. Wcisnąłem jednego z bumperów i moje auto zaczęło się poruszać. Przybrało ono kształt Porsche 918 Spyder Concept, ale z jakimiś popsutymi teksturami, które sprawiły, że wszystko poza światłami było czarne. Zacząłem jeździć, ale nieważne gdzie i jak szybko bym jeździł, nie mogłem w nic uderzyć. Po jakimś czasie nagle pojawił się screamer. Co to kurwa było? Krzyknąłem. Kontynuowałem jazdę, ale tym razem coś zauważyłem. Zamiast po czarnej nicości, jeździłem teraz po jakiejś uszkodzonej tęczowej teksturze. Był to po prostu losowy zbitek kolorów wszędzie, tylko nie na moim aucie. Dźwięk mojego auta miał teraz autotune z chaotycznym pitchem. Jadąc dalej, dziwny krzyk wydobył się z głośników mojej Vity, co było dziwne, gdyż grałem na słuchawkach. Krzyk się zakończył, gdy wyciszyłem Vitę. Chwilę później konsola się wyłączyła. Gdy ją znowu włączyłem, ukazał mi się czarny ekran, na którym pisało... No to. Z racji tego, że całość tego arcydzieła sztuki dzieje się w Indiach, to się mniej więcej tłumaczy na... Z ignorancji prowadź się do prawdy. Z ciemności poprowadź się do światła. Ze śmierci poprowadź się do nieśmiertelności. Chyba. Dobra, wracając. No i co do kurwy ma to znaczyć? Zapytałem się siebie. Napis zaczął znikać, a potem Most Wanted się sam włączył. Bez ekranu ładowania, bez ekranu startu, bez niczego. Po prostu od razu załadowałem się do gry. Tym razem miasto było normalne, ale widmo Porsche pozostało. Brakowało również HUD-u. Po tym jak zacząłem jeździć autem, zauważyłem, że za mną pojawiły się trzy widmowe postacie. One dalej mnie śledzą, aż do teraz. Są w każdej grze, jaką gram, w każdym filmie, jaki oglądam. Są nawet w moich koszmarach. One przeją moje życie, śmiejąc mi się prosto do twarzy, przeklinając mnie, dopóki nie będę mógł tego wytrzymać. Te trzy postacie to miecz, paralizator i człowiek na komputerze.
Jeżeli oczekujecie, że ja powiem coś więcej, to w sumie nie wiem. Jakby pomijając, że linia czasowa się kompletnie nie trzyma kupy, bo niby jak ktoś, kto samym kupowałby grę od co najmniej 13 lat w tym samym sklepie, dalej miałby wakacje. Szczególnie, że zarówno gra i Vita są wspomniane jako używane, no ale... Jeszcze, tak, <laughs> kurde, nie wiem, co powiedzieć, no. Ale skąd to w ogóle pochodzi? A. Ciekawe, czy coś jeszcze mamy z Need for Speeda. O. Ciekawe. <clears throat> Need for Speed. Gra wyścigowa, w której jedziesz i nie patrzysz się wstecz. Ale ten jeden raz spojrzałem do tyłu. To był największy błąd mojego życia. A przyczyna tego? Uczucie znane jako nostalgia. Więc zacznijmy od na początku. Jakiś czas temu pobrałem na jakiejś pirackiej stronie Need for Speed Most Wanted z 2005. To była stara gra, ale dalej się w nim świetnie grało, ścigając się po różnych częściach miasta. A, i otwarty świat, w którym uciekałem policji. Nazywałem ich świniami, nie mam ochoty tego czytać i śmiałem się jak psychopata podczas zabawy z nimi. To były dobre wspomnienia. No, wracając. Pobrałem grę, ale coś było nie tak. Widząc pliki gry, ikonka gry była podpisana jako hellshighway.exe. Słyszałem dużo o plikach exe. Były one niebezpiecznym typem wirusa, który hakerzy używali do przenoszenia swoich dziwnych i pojebanych dzieł niewinnym użytkownikom. Pomyślałem jednak, że to nie jest jakaś creepypasta, ale prawdziwe życie. Uznałem więc, że to był jakiś błąd i że nic strasznego nie mogło się wydarzyć. Włączyłem grę i po jak ją zainstalowałem, ukazał się ekran ładowania, włączył się film z jakąś kobietą. To był prawdziwy film, który służy jako prawne ostrzeżenie przed tym, żeby nie jeździć jak pojeb w prawdziwym życiu i takie tam. Ten film zawsze mi zapadł w pamięć. Kobieta powiedziała: Pamiętajcie, dzieci, ta gra to jest tylko fikcja i wszystko, co tutaj robicie, powinno zostać w grze. Nagle jej oczy zmieniły się na czerwone i nieludzkie i długi język się jej wysunął z ust niczym język węża. Ale diabeł jest bardzo, bardzo prawdziwy! Zaczęła krzyczeć jak wiedźma, a potem ekran stał się czarny. Co za pojebany błąd, powiedziałem do siebie. Nie myślałem o tym długo, bo chciałem już zagrać w grę. Nie wiedziałem, że to, co zobaczyłem, to było ostrzeżenie, którego powinien się wysłuchać. Ale cóż, nie zorientowałem się, w jakie kłopoty właśnie wpadłem. Rozpocząłem prolog, który od razu się wrzuca do wyścigu przeciwko brzytwiakowi. Ale tym razem coś było nie tak. Auto brzytwiaka wyglądało inaczej. Było przerażające i niepokojące. Było to czarne Subaru z czerwonymi oknami światłami, które wyglądały jak oczy demona. Z przodu był biało-czerwony olbrzymi wlot powietrza, który wyglądał jak zakrwawione usta z zębami. Z jednego boku była zwykle naklejka brzytwiaka, ale po nim układał się wyraz piekło. Z drugiej strony był napisany numer 666. Kiedy spojrzałem niżej, prawie zemdlałem na widok felg, które wyglądały jak pentagramy. Co to jest do kurwy nędzy?
Krzyknąłem, podczas gdy rozpoczął się wyścig z demonem. No ktoś musi mieć niezłe poczucie humoru, by to dodać do gry. Tak jak w zwykłej grze, wyścig był skryptowany, żebym przegrał. Podczas gdy byłem z tyłu, nagle demoniczne auto uderzyło mnie z boku. Zamiast zwykłej fizyki Need for Speeda, poczułem, jak tracę kontrolę nad moim autem. Pojazd spadł z autostrady i przekoził około kilkanaście razy, przy okazji pokazując zaskakująco realistyczny model zniszczeń, o którym nie myślałem, żeby był możliwy w tak starej grze. W końcu auto się zatrzymało i wybuchło w olbrzymiej kuli ognia. Zauważyłem, że kierowca wyczekał się z auta, ale był koszmarnie poparzony i krzyczał, ponieważ był podpalony. Zaczął biec od ognia, ale ostatecznie on go dopadł i osunął się na ulicę. Martwy. To nigdy się nie zdarzyło w tej grze. Postacie nie umierały, a szczególnie nie w taki sposób. To przekonało mnie, że gra musiała być zhakowana. Zimny strumień jakiegoś płynu zaczął mi się lać po nodze. Ale to nie był koniec moich horrorów. Następne, co się pokazało, to ekran, który się pokazał, jak walczyli z jakimś członkiem czarnej listy. Ale tym razem ja się nazywałem Moja Dusza, a mój rywal był tym mrocznym. Nie chciałem kontynuować, bo byłem przerażony, ale nie miałem już wyboru. Wcisnąłem się do akceptacji i rozpocząłem wyścig. Na linii startu byłem ja i mój przeciwnik. Był nim sam diabeł. <laughs> No, przepraszam. Znajdowaliśmy się na autostradzie, <laughs> ale pod nią był wszędzie ogień. Niebo było czarne, nie licząc pomarańczowego światła płomieni. W tle słyszałem śmiejące się duchy, które mnie przerażały. Inne pojazdy były przyciemnione i wyglądały jak auto brzytwiaka, z którym się wcześniej ścigałem, ale nie wyglądało już tak niepokojąco. Atmosfera <laughs> była generalnie przytłaczająca. Dobra, Meria, ogarnij się. <clears throat> Rozpocząłem wyścig i dopiero włożyłem w niego całe moje serce, wiedząc, że stawką była moja własna dusza. Nieważne, jaki pojeb sprawił, że znalazłem się w tej sytuacji, wszystko teraz zależało ode mnie. Więc jechałem najszybciej, jak mogłem. Ścigałem się na autostradzie. Byłem z przodu, ale diabeł nie odstąpił mnie ani o metr. Obydwoje wiedzieliśmy, że jeżeli popełnimy jakikolwiek błąd, stracimy moją duszę. Nagle przede mną pojawił się ostry zakręt, więc zacząłem driftować. Diabeł zrobił to samo i w tandemie pokonaliśmy zakręt. Potem przede mną pojawił się jakiś ciemny kształt. Była to olbrzymia czarna ciężarówka, która miała namalowany przeraźliwy grymas z przodu. Krzyknąłem ze strachu, gdy się zbliżała, ale nie mogłem jej uniknąć. Moje auto wbiło się w ciężarówkę przy niepokojąco realistycznym modelu zniszczeń. Pojazd rozpadł się na tysiące kawałeczków i spadł z autostrady prosto w płomienie. Krzyczałem i klnąłem, podczas gdy straciłem kontrolę nad moją kierownicą. Ekran stał się czarny. Usłyszałem głęboki, przerażający śmiech i dźwięk odjeżdżającego auta. A gra się wysypała i gdy sprawdziłem folder z grą, nigdzie nie mogłem znaleźć pliku .exe. To koniec.
Nie mam już szans. Powiedziałem do siebie, gdy przestałem się trząść i mogłem już oddychać. To było jedno z najdziwniejszych doświadczeń w moim życiu. Ale przecież diabeł i demon nie istnieją, to tylko jakiś żart hakera, pomyślałem. Wstałem z mojego rozwalonego krzesła gamingowego i zmieniłem ciuchy, które były obszczane i poszedłem się umyć. Wreszcie, gdy moje serce przestało bić jak młot, poszedłem spać. W środku nocy obudziłem przerażający dźwięk spoza mojego domu. Był to dźwięk auta, które bardzo szybko się zbliżało do mojego bloku. To była spokojna okolica i tak głośne dźwięki były rzadkością, więc to mnie łatwo obudziło. Zacząłem się straszyć sam fakt ponownego usłyszenia tego dźwięku po tym, co się wcześniej wydarzyło, ale uznałem, że to był tylko przypadek. Ale ten dźwięk nie ucichł. Wręcz przeciwnie, stało się coraz głośniejszy i głośniejszy. Nie mogłem się oprzeć, więc stałem i wyjrzałem za okno. To, co zobaczyłem, sprawiło, że zesrałem się w gacie? Tak, to jest faktyczny dialog. <laughs> To, co zobaczyłem, to był <laughs> diabeł z gry. Ale on był prawdziwy i stał przed moim blokiem. Czułem, że on na mnie patrzył ze swoim demonicznym uśmiechem, pomimo tego, że miał przyciemnione szyby. Nagle straciłem kontrolę nad sobą. Zacząłem schodzić po schodach, wyszedłem z bloku i wsiadłem za kierownicę auta. Było puste. Nie chciałem tego robić, ale chwyciłem za kierownicę. Czułem się, jakby był kontrolowany, jakby ktoś kontrolował moją duszę. Kierownica wykonana była ze skóry i drutu kolczastego, które przybił moje ręce, ale dalej się jej trzymałem. Poczułem, jak moja noga przycisnęła gaz do podłogi. Nie mam pojęcia, co tu kurwa pisze. Zacząłem jechać przez ulicę i przyspieszać do coraz wyższej prędkości, zmierzając na autostradę. Nagle przede mną pojawiła się szczelina w drodze, która otworzyła wnętrze ziemi. Był tam tylko ogień. Nie mogłem zatrzymać auta, więc pojazd diabła razem ze mną wleciał do dziury. Pochłonął mnie ogień. Ja pierdolę, co ja właśnie przeczytałem. Ja nawet nie mam ochoty tego komentować. Ja tłumaczyłem to kilka godzin i nie mam ochoty więcej o tym wspominać gdziekolwiek i kiedykolwiek. Mam już tego po prostu kurwa dosyć. Dobra, ode mnie to tyle i do usłyszenia. I oby was nie dopadł widmowy paralizator.